Whispers in my mind, I slowly drifting by.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że już jointy skręcone, bo za chwileczkę odpalamy kolejnego jointa, czyli sekrety rodziny.
Przepraszam, ale polecę klasykiem. Chciałbym, żeby dzisiaj były młode panie i stare oddziałowe.
Że to nie będzie rozrywka, tak?
Że to będzie? Fajnie.
Fajnie, naprawdę fajnie.
Mhm.
Spielberg, kogo nie spotkam i rozmawiam o Jak żyć, to bardzo Ci dziękuję naprawdę do dziś za świąteczny odcinek.
Eliza Karczewska miesiąc temu straciła syna w wypadku samochodowym. Po tym tragicznym wydarzeniu zamieszkała u niej synowa, 27-letnia Aleksandra Karczewska.
Skarczewska, czyli Skarczewa.
Aleksandra.
Mamo!
Brunetka.
Od Staszka nie wzięłabym pieniędzy i od ciebie też nie wezmę.
No ale minął już miesiąc, no myślę, że powinnam...
Staszek, ktoś, kto im umarł, przecież one są w żałobie.
Ojciec.
Dobrze, no dziękuję, mamo, to...
Pakuj się do tego sklepu. O, ho, ho! I co my tu mamy?
No co?
Chcę teraz 10 tysięcy, masz czas do niedzieli.
Ola! Ola!
Pozdrowienia od Oli. Co się pod pachą, nie?
Kto chce od ciebie tyle pieniędzy?
Nikt.
To co to jest?
Nie wiem.
Dobrze, jest w czarnych włosach.
Bardzo dobrze.
To dlaczego jesteś taka wystraszona?
Ale ja nie jestem wystraszona, jestem zdziwiona.
Podoba mi się u tej Aleksandry to, że ma delikatny makijaż.
Nie wiem, no kręci się jakiś pijak pod sklepem, on ciągle robi coś głupiego, on się dziwnie zachowuje. No może on?
Brzmi, jakby nie chciał 10 koła, tylko 10 groszy.
A skąd on by miał drukarkę i komputer? Przecież taki pijak to nocuje po piwnicach.
Pijak nie ma drukarki.
Z kafejki.
Dokładnie.
Przestań już o tym myśleć, nic złego się nie dzieje, przysięgam, naprawdę.
Leć, leć, kochana. To chyba Bielany są.
Oj, tam sprzęgło!
Coś się stało?
Czarek Kucharski.
No zobacz, no po prostu tylko zobacz na to, no.
Lewandowski do ciebie pismo wysłał!
Co się stało?
<laughs>
Bogdan Rostowicz bardzo chce pomóc Elizie dowiedzieć się, kto żąda od Oli pieniędzy.
Bogdan, czyli Czarek Kucharski, tak?
Bogdan.
Rzeczywiście nie brzmi to przekonująco.
Ale on na fryzjera to tak nie co miesiąc, nie.
Nie.
Przecież taki pijak pod sklepem to może chcieć tylko na fajki.
50-latka. Dekolt, jak na żałobę, wydaje mi się dość duży. Ale co zauważyłem? Nie ma dziurek w uszach.
Przecież Ola nie ma pieniędzy.
Wiem, dlaczego on tak nie chodzi do fryzjera, bo ma wysokie czoło.
Jak cię nie posłucha, wtedy będziemy się zastanawiać. Uspokój się.
Kto to jest? A, to ten, co umarł.
Chciałabym cofnąć czas.
Ach, to ona jest teściową.
Czyli zmarł jej...
Jej syn.
Nie. Jej zięć.
No jej syn! Nie no, jest teściową Oli.
Mamo, ja nie zostanę na śniadaniu.
Dlaczego?
Bo jadłem wczoraj.
Umówiłam się.
No to chociaż usiądź na chwilę, no.
Siadaj, siadaj!
Siadaj, 10 sekund trzeba posiedzieć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
2, 3, 4.
O rany.
O, specjalnie!
Specjalnie wylała!
Poczekaj, nic się nie stało.
No przepraszam, no.
Poczekaj, poczekaj, nic się nie stało.
Ja kiedyś, jak byłem młody, byłem u koleżanki, też tak niechcący wylałem sobie kawę na spodnie.
Mhm.
Ona mówi, słuchaj, wyprać ci te spodnie. Ja mówię, słuchaj, to jest świetny pomysł.
Umówiłam się na rozmowę o pracę się umówiłam w kawiarni.
Na dziesiątą, na dziesiątą był ten mecz.
Mamy pieniądze z wynajmu, moja emerytura, oszczędności.
Dobra, idź na to spotkanie, bo już...
Ale nie doszłaś do siebie po tym wypadku. Na pracę przyjdzie czas.
Ach, to wypadek był.
Przepraszam, że ci to mówię, ale spójrz na siebie, jak ty wyglądasz.
Przecież idzie na rozmowę, a nie do roboty, no.
Poczekaj, zmień chociaż spodnie, bo są całe w kawie.
Dobra,
Dobra, mamo, lecę! Ona spowodowała ten wypadek.
Ona go ubiła. Ona go ubiła i wzięła z ubezpieczenia na życie pieniądze.
Eliza postanowiła śledzić Olę, żeby dowiedzieć się, gdzie naprawdę wybiera się jej synowa.
Ręce mi jakoś tak śledziem śmierdzą, nie wiem czemu. Ja wiem, gdzie to jest. To jest tu finlandzka ulica zaraz, to jest przy tym.
Co się dzieje?
Wiedziałam, że mnie oszukała.
Jak to?
Piłem tam piwo kiedyś.
Rozmawiać o pracy, a była w banku.
No i tu na górze, tam na górze jest kioski, jest przystanek i kebab. To już jest któryś odcinek, gdzie ten taksówkarz tą audiolą występuje. Znaczy ten samochód. Ojej!
Oj, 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 ale się wysypała kanapeczka.
Kanapka!
Co się dzieje?
Widziałaś?
To może te 10 klocków. Może mu zażegała taksówkę dzień wcześniej.
No ale to tyle. Taka usługa kosztuje 500 plus VAT.
Uważam, że trzeba iść na policję.
Ola by chyba tego nie chciała.
A to nie mogła do tej synowej od razu podbiec, zadzwonić, porozmawiać?
Byłem policjantem i wiem, co mówię.
Ten był policjantem, nie zareagował?
O, Boguś jak pies.
Chciałabym, żebyś mi pomógł.
Wiesz, że ci pomogę.
Ale dyskretnie.
No i załóż okulary i czapkę.
Może Staszek miał jakieś długi, niespłacone kredyty, pożyczki. Może był coś komuś winien i...
Kurde, no nie wygląda mi na milicjanta takiego z krwi i kości.
Nie, to raczej niemożliwe.
Ona jest podobna do pani prezydentowej.
Której? Jolanty?
Nie.
A.
Agaty.
Ale mógł poprosić mnie. Ja mam pieniądze. I Staszek o tym doskonale wiedział.
Agata Poison! Agata Remedy!
Zobacz, Ola idzie, cała zapłakana. Ola!
Jak ona weszła w te dżinsy, to jest pytanie.
A jak rozmowa?
Jaka rozmowa?
A może on bardziej do Dziekanowskiego jest podobny?
A nie, no faktycznie, ale miałaś rację. Wszystko leciałoby mi z rąk, ja się do tego nie nadaję.
Greetings from Scotland. Jar.
Darek!
Na razie, Olu.
Potem będzie lepiej.
Ona nie ma 5 dych, ona ma chyba ciut więcej.
Nie, ona ma.
Za kierownicą mogłam być ja, ty, Bogdan. To nie twoja wina, kochanie.
Ma taki ślad na brodzie tutaj. Kiedyś, nie wiem, czy pamiętasz, Marian Krzaklewski miał też taki.
Miał.
Miał. Kobiety strasznie na to leciały. Jak nie wiecie, kim był Marian Krzaklewski, to musicie w Google'ach wpisać. Nie jedna oddała głos na Waldka Pawlaka albo na pana Krzaklewskiego, bo im się podobały. Po prostu oni się im podobali.
Czy nie powinna zgodnie z sugestią Bogdana zawiadomić policji o podejrzanym taksówkarzu, który odebrał pieniądze od jej synowej?
No ale szlafroczek taki bardzo ładny.
Bardzo ładny szlafroczek.
Aha, coś tam się dzieje.
Maślaki ogląda? A nie.
Jest.
A, przypomniało jej się.
Nie mogłam zasnąć i zobaczyłam, że ty też nie śpisz.
Ach.
I co, znowu laptop bez prądu i bez... No oczywiście, wiadomo, kurwa, no jak w każdym odcinku.
Pamiętam, jak zmarł mój mąż. Staszek miał wtedy 6 lat.
O kuźwa.
Ale to nie to samo.
Ola, mnie też jest ciężko.
Jak nie to samo?
To był mój ukochany i jedyny syn.
Każdy czuje, przeżywa inaczej, tak?
Czy one się kłócą, która bardziej przechodzi żałobę, to tak...
Byłaś dla Staszka tak samo ważna, jak jesteś dla mnie.
Nie, mamo, wyjdź już stąd.
Fajny, fajny odcinek Spielberg.
Dobra, Eliza. Stawiaj litra na stół i rozmawiajmy, no.
Czy on ci jakieś długi zostawił?
Mamo, to nie są twoje sprawy i jak nie przestaniesz o tym mówić, to ja się wyprowadzę.
Gdzie ci będzie lepiej niż u teściowej?
Postanawia razem z Bogdanem przeszukać jej pokój. Kobieta jest już pewna, że w życiu Oli dzieje się coś złego.
O, jest eks-psiak, Boguś.
Mogę uruchomić znajomości w policji. Pokażę znajomemu zdjęcie tego taksówkarza.
I blachy, i blachy.
Nie. Boję się, że to wywoła jeszcze większe kłopoty.
Gdzie coś może być? Sprawdźcie wszystkie obrazy. Za obrazami może być safe.
I druga szuflada od góry.
Bogdan, proszę cię, przestań mówić o tej policji już.
Jak chcesz.
W ogóle oni są razem ze sobą, czy łączy ich tylko
On chyba łączy ich pasja, mi się wydaje.
krzyżówki?
On do niej smoli cholewki, ale jest jej przyjacielem.
Mało nie wypchnęła mnie z pokoju.
Miesiąc temu straciła męża w wypadku, który sama przeżyła.
Ach, czyli tutaj z tym wypadkiem jest...
Dobra.
No.
Dobra, byłeś psem, dawaj. Jakie hasło?
Dawaj.
Hasło wet Italian.
Chuj zjadł masło.
To wieczór przed wypadkiem.
Boże, nie zauważyłam.
Tam kosa jakaś między nimi była małżeńska.
Koniec już! Rozwodzimy się!
Uuu.
Myślę, że powinnaś pojechać do nich i porozmawiać. Mogę jechać z tobą.
Dobra, panie Darku Dziekanowski, to trzeba jakoś rozrysować.
Ale ma duże uszy jak na policjanta, zobacz.
Nie. Wolę sama.
Może w sekcji podsłuchów robił.
Tak naprawdę to martwiliśmy się o Staszka od kilku miesięcy przed śmiercią.
Uuu, ten też taki widać, no. Uuu, to jest tak zwany menadżer szczebla średniego.
Kilka razy pożyczał ode mnie pieniądze. Zresztą od innych też.
Miał swoje tajemnice.
A nie wiecie, czemu on się tak kłócił z Olą na tej imprezie?
No pewnie o kasę.
O kasę.
Ale jak dla mnie, to oni się nie dobrali.
Jak to?
Ależ oni się kochali.
W łóżku zawsze spali na boku.
Ja chciałabym te wszystkie długi spłacić, ale nie wiem komu i nie wiem ile.
To najpierw, kochana, oddaj nam 7200.
Tak.
Po prostu powiedz jej, że tak wpadłaś, żeby dowiedzieć się, jak ona sobie radzi.
Tam te ciastka, one mają, cukrem są posypane, mają dziurkę w środku.
Dobra, nie wpieprzaj się w moje życie w końcu.
Co się dzieje?
Don't fuck with me.
Wygnała ją.
Ola!
Tak palcami się nie stuka, piąstką.
I wiem, że Staszek zostawił ci jakieś długi. Myślałam, że z nią porozmawiasz.
Oho, zaczyna się.
Ja nie wiedziałam, że Staszek się zadłuża. Nie rozumiem tego.
Odłuża czy zadłuża?
Za dużo.
A może się też odłuża.
Jeśli jeszcze raz wtrącisz się w moje sprawy, to nie, ja się zabiję. Słyszałaś, co powiedziałam? Zabiję się, zrobię to.
<laughs>
Eliza poprosiła Bogdana, żeby został u niej na noc.
O!
Jak do tego doszło, nie wiem.
Przepraszam cię, ja nie chciałam na ciebie nakrzyczeć.
Nie przejmuj się.
Chciałam napić się tylko wody.
Boguś mnie pocieszy za chwilę.
Daj sobie trochę czasu, żeby pomyśleć, co dalej robić.
Boguś ją hamuje.
Tak.
Co ja bym bez ciebie zrobiła? Dobrze, że jesteś.
Oj, Darek, uśmiech poszedł.
Bardzo za nim tęskni, ale wie, że musi pogodzić się z jego śmiercią i żyć dalej.
Stanisław.
Stanisław.
Kim pani jest?
To jest hiena cmentarna.
Proszę dać mi spokój.
Leave me alone.
Ile razy ci mówiłam, żebyś tu nie przychodziła? Ile razy? Ile razy?
O! Poszły liście. O!
Czyli on po prostu skakał w bok, skakał w bok.
Sandra.
Widzisz, kogo wychowałaś? Babidamka!
Staszek miał kochankę.
Jesteś pewna?
Była wyższa od tej i grubsza.
Usiądź ze mną na chwilkę. Tylko się nie denerwuj.
Chodź, potem podkurzamy razem. Ja będę trzymała odkurzacz, a ty rurę.
Widziałam tamtą kobietę. Staszek to mój ukochany jedyny syn, ale nie będę go usprawiedliwiać.
Ty, ale ta Ramoneska to jest Harley'ówka jakaś.
Nie powinien ci tego robić.
Mamo,
Poczekaj.
To małżeństwo było jakąś wydmuszką, mi się wydaje.
wszystko ci powiem. Rzeczywiście, masz rację, Staszek mnie zdradził.
Hazardzista, bawidamek, alkoholik, prawdopodobnie też ćpał.
Alkoholik.
Był tylko raz po alkoholu i to był tylko seks, nic więcej.
Nie no to...
Seks, po prostu, ale tam było podobno ciemno.
Kochał. Tylko mnie, wiem o tym.
<laughs> Mieli może triangle.
Ja chciałam kupić mieszkanie gdzieś daleko od naszego, nad morzem, tak żeby Staszek już nigdy nie spotkał tej kobiety i pożyczyłam pieniądze w jakimś parabanku. No, kompletnie się na tym nie znałam i Wtedy, co nas widzieliście, to była już ostatnia rata, także to już jest koniec.
Okej.
Przepraszam cię za Staszka.
Nie, mamo, nie ma takiej potrzeby. Kochał mnie.
Ale to chyba nie jest prawda, mi się do końca wydaje. To by było zbyt proste.
Zamęczysz się.
Nie, jest okej, spokojnie.
Kochana, liście pograbiałaś, ale tam gówna psie jeszcze były przecież. <laughs>
Ja nie życzę sobie, żeby ona tam przychodziła.
Mamo, proszę cię, nie rozgrzebuj już tego tematu więcej. Tylko raz poszedł z inną. On tego nawet nie pamiętał.
To był seks, po prostu po pijaku, no.
Nigdy więcej nie chcę słyszeć o tej dziwce, rozumiesz? Nigdy!
Czyli to była dziwka jednak.
Czyli to jednak była branża usługowa.
Mówiła, że to ona się zadłużyła. A ten kolega Staszka, Wojtek, powiedział, że to Staszek potrzebował pieniędzy i od wszystkich pożyczał.
No i Bogdan co, znowu jej powie, chodźmy na milicję, chodźmy na milicję.
Chyba tak naprawdę to nie znałam swojego syna.
Boli mnie głowa już od tego. Spielberg, co ty wybrałeś?
Ale ja nawet nie zauważyłam, że w tym małżeństwie dzieje się coś złego.
To nie jest łatwy odcinek.
Nie, ja się czuję, jakbym biegł na 3000 metrów i to już były ostatnie metry, a nie mam siły już.
Jak on mógł zdradzić żonę?
Czyli na kurwy poszedł, tak?
Na panie.
Chciałabym poznać wszystkie sekrety swojego syna.
Musicie zrobić sekcję.
Z policyjnego doświadczenia wiem, że mężczyźni nie lubią mówić o zdradach przy swoich partnerkach.
Powiem z nie doświadczenia policyjnego, tylko filmowego.
Wojciech Wasilewski zgodził się na spotkanie z matką swojego zmarłego kolegi.
Staszek prosił mnie, żebym o tym nie gadał.
No wiadomo.
Błagam, proszę mi powiedzieć o tej kobiecie.
On jak dostał scenariusz, to było napisane, musisz być rozgarnięty na 10 na 10.
Ale to było 7 lat temu.
A kto umarł, ten nie żyje.
Spotykali się przez 2 lata.
Oho!
Jak ona się nazywa?
Helena.
Kasia.
Kasia. Ona zalana była.
Mieli mieć dziecko, ale Staszek mówił, że zmarło przy porodzie.
Ożeż, kurwa.
Aż historia.
Dlaczego powiedziała mi, że to był tylko jednorazowy seks?
Bo wcześniej się tylko całowali.
Czyli ona o tym wiedziała.
On na tym zdjęciu to wyglądał na bardzo szczęśliwego. Uruchom te swoje znajomości. Dowiedz się, gdzie mieszka ta...
A, i teraz nagle Darek ma uruchomić kontakty, tak?
Powiększyłem fragment z ludźmi, którzy stoją w pobliżu. A teraz przyjrzyj się.
A.
To ten taksówkarz, któremu Ola dawała pieniądze.
To ten, co mu zażegała samochód.
Pierwszy człowiek, który pojawił się na miejscu wypadku i jedyny świadek.
Jak to pierwszy na miejscu wypadku i świadek?
Tak.
A Ola mu daje pieniądze. Dlaczego?
O Jezu, ależ to jest... Pierze mi głowę tak powoli, powoli, ale już mi się kręci w głowie od tego prania.
Najpierw spotkamy się z tym taksówkarzem, a potem pojedziemy do tej Katarzyny Dordy.
Dobra, chowam wszystko do teczki. Ty się ubieraj i załóż jakiś top, jakiś sweter, bo jest zimno.
Tak, jakąś narzutę taką.
I jedziemy.
Mam zdjęcia, na których widać, że bierze pan od niej sporo pieniędzy. Część nawet upada na chodnik i pan szybko je zbiera.
Brzydkie słowa powiedział.
Jeśli powiem prawdę, dasz mi spokój?
Mów.
No tak.
Speak up.
To nie był wypadek. Ona specjalnie zjechała z drogi. Nagle ona była przytomna i mówiła, że nie będzie żył bez niej. Nie pozwoli mu na to.
O kurde.
Mam nagranie.
Ubiła ich!
Może czułem, że z tego będzie jakaś kasa?
Jesteś potworem.
Spokojnie.
Nie, tylko taksówkarzem.
Staszek, musiałam cię zabić. Musiałam. Nie dałeś mi wyboru.
No, nie jest to komedia.
Nie chcę na ciebie ani patrzeć, ani ciebie słuchać.
Spieprzaj!
Ale skąd wiedziała, że jego zabija, a siebie nie?
Ola zabiła Staszka. Zrobiła to.
Ty, może trzeba było to na świąteczny zostawić.
To moja córeczka, Amelka.
Czy ona... Czy...
Babcia!
Babcia!
Staszek opowiadał jej o pani, pokazywał zdjęcia. Marzył, żebyście się poznały.
<laughs> Kurwa, dlaczego nie mógł się z nią uchajtać?
Kolega Staszka mówił, że pani dziecko przy porodzie zmarło.
Wymyśliliśmy tę historię, żeby Staszek mógł się spokojnie z nami spotykać.
A czemu nie rozstał się z żoną?
Chciał to zrobić już jak byłam w ciąży, ale nie potrafił. Bał się, bo żona straszyła go, że zabije jego, siebie, mnie. Nawet, że zabije Amelkę.
Jak odejdziesz do tego bękarta, to zabije siebie i twoją matkę.
Prowadził podwójne życie, ale utrzymywał mnie i Amelkę.
To dlatego potrzebował pieniędzy.
Złożyłam papier rozwodowe. Ona grzebała mu w telefonie, przeczytała tego SMS-a. Dzwonił, jak wracali. Chyba z nerwów się nie rozłączył, a ja słyszałam wszystko.
Okłamałaś mnie, że byłaś w ciąży.
Bo cię kochałam!
<laughs> To miłość!
Kochać tylko mnie albo wcale, rozumiesz?
Co ty wygadujesz?
Zostaniesz ze mną?
Nie!
Nie? To umrzesz!
Ale nie wierzyłam, że ona naprawdę chce ich zabić.
Kobiety działają pod wpływem takich impulsów.
Zawiadomiłem policję. Zabrali ją.
Kiedy?
Jak tu jechaliśmy?
Nie podoba ci się ten film?
Nie, twój dziadziuś umarł dawno temu.
Jest aniołkami jak tatuś.
Mhm.
Nie bądź smutna, powinna się cieszyć, że mnie poznałaś.
Masz rację, Amelko.
A tobie to frajdę sprawia Spielberg, co?
Synowa Elizy trafiła do aresztu, skąd została przewieziona na zamknięty oddział w szpitalu psychiatrycznym.
Drewnica.
Eliza jest szczęśliwa. Ciągle mówi o Amelce.
Zobacz, chodzi w szpilkach po piachu! To było naprawdę pasjonujące 45 minut.
Dziękuję. Franz Smuda, Spielberg, dziękuję za ten odcinek. Zajebiście, no, ustawiłeś nam weekend, no.
Wolałbym po prostu na przykład 45 minut dłubać w nosie. A
Nie wiem, co to w ogóle było. Pomijam ciebie, bo jesteś z wyrolem, ale scenarzysta no forsę wziął, wyprał nam łeb przez godzinę. Przecież ja czułem, jakbym oglądał Przeminęło z wiatrem, które trwa chyba 3,5 godziny. Ja nawet nie wiem, po co tu komu, jak, za co dawać nagrody. To nie ma sensu.
cały koncept tego odcinka był zjechany. Najpierw ktoś to napisał, ktoś to potem nagrał i wypuścił. Zadecydował, że jest zielone światło na to.
A jeżeli chodzi o Jarmuż, to nie wiem, no dla nas, żeśmy wytrwali, to obejrzeli może, nie wiem.
Dla nas.
Po co takie w ogóle rzeczy robić?
Biegnę, nie wiem po co, nagle znajduję się w toalecie i tak jestem już w tej toalecie, siedzę i tak się zastanawiam,
Może znowu pójść pobiegać.
co będzie pierwsze, jedynka czy dwójka? Niech los zadecyduje, czy będzie jedynka, czy dwójka.
Boż.
Ale tam jak ją biła ta Ola, to tak, to było nieszczere uderzenie. To było.
Tak. Renatka jeszcze też zagrała. Nie no, nie rozmawiajmy już o tym. Zapraszamy.
Idźcie, zróbcie coś pożytecznego. Może w zlewie macie dużo naczyń, to pozmywajcie.
Zapraszamy jutro na 18 na obiady czwartkowe i miejmy nadzieję, że będą bardziej radosne niż to, co musieliśmy my i Państwo oglądać.
Nie znam tego języka. Auf Wiedersehen.
Nie.
Natürlich, jawohl.
Oj, kurwa Spielberg, nie masz ty kurwa.